Witajcie w kolejnym odcinku Konkretnie na budowie. Dziś opowiem Wam, co to jest dziennik budowy, do czego służy oraz kto może dokonywać w nim wpisów. Każdy kierownik budowy lub kierownik robót jest obowiązany prowadzić dziennik budowy zgodnie z rozporządzeniem Ministra infrastruktury w sprawie dziennika budowy, montażu i rozbiórki tablicy informacyjnej oraz ogłoszenia zawierającego dane dotyczące bezpieczeństwa pracy i ochrony zdrowia. Dziennik budowy to urzędowy dokument przeznaczony do rejestracji w formie wpisów przebiegu robót budowlanych oraz wszystkich zdarzeń i okoliczności zachodzących w toku ich wykonania i mających znaczenie przy ocenie technicznej prawidłowości wykonania budowy, rozbiórki lub montażu. Wpisy w dzienniku budowy prowadzi się w taki sposób, żeby zdarzenia były wprowadzane chronologicznie. Dziennik budowy prowadzi się dla obiektów wymagających pozwolenia na budowę lub zgłoszenia. Dziennik budowy ma zawsze format A cztery, ponumerowane strony i jest zabezpieczony przed zdekompletowaniem. Strony dziennika budowy przeznaczone do wpisów są podwójne, oryginał i kopia. Na poszczególne strony dziennika budowy organ wydający nanosi pieczęcie. Po opieczętowaniu dziennika budowy organ wydaje go inwestorowi w ciągu trzech dni od dnia, w którym decyzja o pozwoleniu na budowę stała się wykonalna lub w którym inwestor nabył prawo do wykonania robót budowlanych na podstawie zgłoszenia. Inwestor zawsze musi ponieść koszty związane z przygotowaniem dziennika budowy. Na stronie tytułowej dziennika budowy organ wydający zamieszcza numer, datę wydania, liczbę stron dziennika, imię i nazwisko lub nazwę inwestora, rodzaj i adres budowy, rozbiórki lub montażu, numer i datę wydania pozwolenia na budowę albo numer i datę zgłoszenia, pouczenie o sposobie prowadzenia dziennika. Na pierwszej stronie dziennika budowy inwestor zamieszcza imię i nazwisko lub nazwę firmy wykonującej pracę oraz wymienia kierownika budowy, kierowników robót. Osoby te potwierdzają podpisem oraz datą przejęcie obowiązków. Chciałabym zwrócić uwagę osobom, które przygotowują się do egzaminu na uprawnienia budowlane, ponieważ często w trakcie egzaminu ustnego pojawia się pytanie o pierwszą stronę dziennika budowy. Pierwsza strona dziennika budowy nie jest stroną tytułową. Na pierwszej stronie dziennika budowy umieszcza się inne informacje niż na stronie tytułowej, dlatego zachęcam Was do zapoznania się z tym rozporządzeniem przed przystąpieniem do egzaminu na uprawnienia budowlane. Na kolejnej stronie zamieszcza się informacje o osobach pełniących funkcję inspektorów nadzoru. Tutaj wpisuje się także geodeta.
Pod każdym wpisem w dzienniku budowy osoby, których wpis dotyczy, potwierdzają podpisem i datą zapoznanie się z jego treścią. Kierownik budowy stwierdza wpisem w dzienniku budowy fakt zamknięcia budowy lub jego kontynuację w następnym, kolejno numerowanym tomie. Wpisów w dzienniku budowy dokonuje się w sposób trwały, chronologicznie, w sposób uniemożliwiający dokonanie późniejszych uzupełnień. W razie konieczności wprowadzenia poprawek do dokonanych już wpisów, należy niewłaściwy tekst skreślić w sposób umożliwiający jego odczytanie i wprowadzić właściwą treść z uzasadnieniem wprowadzonej zmiany. Do dokonywania wpisów w dzienniku budowy są upoważnieni inwestor, inspektor nadzoru inwestorskiego, projektant, kierownik budowy, kierownik robót, osoby wykonujące czynności geodezyjne oraz pracownicy organów nadzoru budowlanego oraz innych organów uprawnionych do kontroli przestrzegania przepisów na budowie. Dziennik budowy znajduje się na stałe na terenie budowy i jest dostępny dla osób upoważnionych. Należy zabezpieczyć go przed kradzieżą oraz zniszczeniem. Za dziennik budowy zawsze odpowiada kierownik budowy. Zachęcam Was do zapoznania się z opisem tego odcinka, gdzie umieściłam informację o rozporządzeniu, w którym dowiecie się, jak należy wypełniać dziennik budowy. Zachęcam Was do komentowania tego filmu, zadawania pytań, subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Konkretnie na budowie.